Budowa wieżyczki rozpoczęta.
Czy ktoś tam jest?
Jestem gotowy.
No i gites.
Budowa zakończona.
Tiber, przeprogramowałem systemy w fabryce droidów. Mamy teraz pełną kontrolę nad droidami niszczycielami.
Gotowy.
Super.
Jakie masz dla nas rozkazy?
Jednostka została zniszczona. Jednostka została zniszczona. Jednostka została zniszczona.
Proszę o zbyt wiele. Nie mamy tylu kredytów.
Jednostka została zniszczona. Jednostka została zniszczona.
A, jednostka została zniszczona, bo tu mowa o tych grenadierach.
Kto mi stoi na drodze? Kończy mi się cierpliwość.
Oj, oj, oj.
Tędy. Nie marnuj mojego czasu.
Stracimy pojazd.
Porozmawiajmy.
Jednostka została zniszczona.
Czas to pieniądz.
Trzeba teraz się zająć... O, super działo.
Powiedz, co mamy zrobić. Dobrze nas opłacono. Do ataku! Oddział czeka na rozkazy.
Powiedzmy tak to zrobimy.
Tak. Jestem pod ciężkim ostrzałem. Przyślijcie wsparcie.
No, Tiber.
Może przekonam cię w inny sposób.
Jednostka została zniszczona.
Tiber.
Powinieneś pracować dla mnie.
A teraz to spieprzaj.
Lepiej, żebyś się nie mylił. Czy mogę cię zainteresować dodatkową misją?
Czekam na instrukcje.
Chyba nie mogę.
Powinni przyjąć moją propozycję.
Jednostka została zniszczona.
No właśnie.
Mam tu coś do zrobienia. Mamy za mało pieniędzy. Potrzebujemy więcej kredytów, żeby ich przekonać. Dla nich to było za mało. Nie przeżyję tego.
Jednostka została zniszczona.
Mm, szybciej.
Czego chcesz?
Chociaż tyle, że tu się produkują, no właśnie.
Czekam.
Ale ja niestety nie mam jak tego zdziarać. Pyk.
Gotowi do ataku.
Zabezpieczyliśmy stację budowniczą.
I pyk.
To nie powinno być trudne.
Czego?
Tu już idzie kolejna armia.
Kogo mam się pozbyć?
Jednostka została zniszczona.
Trzeba to pilnować, bo będzie niesympatycznie.
Straciliśmy stację budowniczą.
Kto stoi mi na drodze?
Kolejna zgraja. Hmm. Ciekawe, czy jakbym tutaj dał spam tych droidikasów, co by było?
Kończy się moja cierpliwość.
Mm, jak tam życie bohaterów?
Dla ciebie nie będzie jutra.
Jednostka została zniszczona.
Muszę uważać, bardzo uważać.
Jednostka została zniszczona.
No już!
Jednostka została zniszczona.
Patrzcie, one się po prostu nie zrobią tak jak ja chcę, tylko będą turlikać się.
No i super.
Jednostka została zniszczona. Jednostka została zniszczona.
Lepiej, żeby to było warte mojego czasu.
Świetnie, chociaż tyle. Hmm.
Nie zrozumiałem, proszę powtórz.
E, moje pytanie jest, dlaczego wy się odsunęliście?
Przeładować broń. Natychmiast atakujemy.
Wkurwia mnie to. Akty niesubordynacji.
Twoje pieniądze są w porządku. Mam nadzieję, że rozkazy też.
Czy ktoś wątpi w moje umiejętności?
Dobrze, chociaż one się produkują.
Jednostka została zniszczona. Jednostka została zniszczona.
Dokąd teraz?
Martwi mnie tylko... O, właśnie.
Nie uciekniesz.
Czego ci potrzeba?
Nie każ mi czekać. Zostałem trafiony!
Jednostka została zniszczona.
Zapłacisz za swoją bezmyślność! Czym się martwisz?
Jednostka została zniszczona.
Super. Nie ruszajcie się. Po co? Widzę, że trzeba
Wybierz posiłki.
Natychmiast ruszamy.
posiłki wezwać.
Tak jest.
Nie zawiedź. Wybierz mądrze.
Możemy ruszyć gdzie tylko chcesz.
Zajmować te tereny.
Zrozumiałem. Ty za to płacisz. Strzelać! Możemy to zrobić.
No.
Zabezpieczyliśmy strefę lądowania.
Mamy połowę.
Wreszcie. Dobrze, że te droidy się produkują, bo normalnie szkoda gadać.
Jednostka została zniszczona.
Zgłaszamy gotowość. Tak jest.
Kto poniesie konsekwencje?
Jednostka została zniszczona.
Yy, armio, dlaczego tutaj nie podchodzisz?
Wykonujemy rozkazy, zapłacili nam za to.
W sumie to już wszystkich tutaj zdzierało.
Twoje pieniądze są w porządku.
Tylko jeszcze to trzeba zabezpieczyć.
Jesteśmy gotowi. Czy możemy ponownie prosić o współrzędne?
Szybciej!
Przesyłam współrzędne.
Zabezpieczyliśmy
Strefa lądowania została zajęta.
Naprawdę nie wierzycie, jak jestem blisko przegranej.
Musimy zająć jeszcze jedną.
Tyberzan po prostu nie ma życia. Jak tutaj patrzymy, no coś mu się regeneruje powoli. No, come on, szybciej. No i wreszcie udało się.
Zabezpieczyliśmy stację budowniczą. Straciliśmy stację budowniczą.
Nie obchodzi mnie to.
Zabezpieczyliśmy strefę lądowania.
No, wreszcie.
Jabba, twoi ludzie są martwi, a ty jesteś otoczony. Chyba masz drobny problem.
Tiber, Kamoja Bosnego, Kumesti Ogin Stalumpa.
Warunki są bardzo proste, Jabba. Pozwolę ci żyć. W zamian nagroda za moją głowę ma zniknąć. Ataki na moją własność mają zostać zakończone, a planety Saleukami i Hypori są odtąd moje. Jeżeli zobaczę twoich ludzi w pobliżu mojego terytorium, osobiście przybędę na Tatooine i nakarmię twoim cielskiem Rancora.
Echun, Esmgonja, Goringesni Tiber, Pasco Ungachachuin.
Oczywiście, Jabba. Tak długo jak będziesz żył, pozostawię cię w spokoju, a teraz zabieraj się z mojej planety.
Lepiej było go po prostu zabić.
Zakończenie tego sporu z Jabbą pozwoli mi skupić się na innych celach. Nasze wpływy ciągle rosną, Uraj. Pokonanie Jabby umożliwi mi zajęcie się naszym prawdziwym wrogiem, Imperium.
A co z siłami rebelii? Stają się coraz potężniejsze. Mogliby się stać cennym sojusznikiem.
Ich walka mnie nie interesuje. Nic dla mnie nie zrobili.
Nieprzyjaciel został pokonany.
O, zakończyliśmy jedną z najtrudniejszych misji. Ale w zamian dostajemy ogromną nagrodę w postaci nowego bohatera oraz nowych jednostek.
Przejęcie kontroli nad systemem zakończone.
Ceny na czarnym rynku uległy zmianie. Odwiedź światy Rebelii i Imperium, aby sprawdzić, jakie technologie są teraz dostępne.
Z łatwością.
No, zaraz to zobaczymy.
Myślę, że za bardzo podzieliliśmy nasze siły, walcząc z Jabbą i Imperium, a jednocześnie szukając informacji o artefakcie Sithów. Ponadto dotarły do mnie meldunki o niesubordynacji w szeregach naszych sabotażystów. Sytuacja jest bardzo poważna.
Uraj, tam gdzie jest potęga, zawsze pojawiają się zagrożenia i nieporozumienia. Po kolei rozwiążemy wszystkie problemy. Myślę, że artefakt Sithów kryje w sobie ogromną moc, którą moglibyśmy wykorzystać do odbudowy konsorcjum Zana. Słyszałem różne plotki o naszych sabotażystach. Nasza tajna baza na Ryloth nie może zostać zagrożona. Musimy zmienić program szkoleniowy, dodając kolejny etap prania mózgów. Chcę, żeby wszyscy sabotażyści byli nam lojalni. Uraj, wiem, że mogę ci zaufać w tej sprawie.
Jestem na twoje rozkazy.
Potraktujmy tę sprawę jako rozwiązaną i zajmijmy się naszymi planami.
Szybko ruszam naprzód.
Czy udało się nam odnaleźć słabe punkty w blokadzie na Kuat?
Siły imperialne nie powstrzymają nas. Niestety musimy dotrzeć do zaćmienia, a na razie nie wiem, jak to zrobić.
Wydaje mi się, że w końcu znajdziemy jakiś sposób. Może na razie powinniśmy skupić się na artefakcie.
Twierdzisz, że to wytwór Sithów? Tak?
Jestem na twoje rozkazy.
Dokładnie. To urządzenie do przechowywania danych, a być może coś więcej.
Z łatwością.
Jak możemy z niego skorzystać?
Potrzebujemy osoby znającej dawne rytuały Sithów i potrafiącej posługiwać się ciemną stroną mocy.
Szybko ruszam naprzód.
Będzie bardzo trudno znaleźć taką osobę, a kontakt z nią może się okazać niezwykle niebezpieczny.
Darth Vader jest jedynym znanym mi lordem Sithów i wątpię, żeby chciał z nami współpracować. Jeżeli istnieją inne sposoby spełniające nasze wymagania, chcę, abyś je odnalazł i namówił do współpracy.
No, trochę sobie gospodarki powiększyłem.
Wygląda na to, że wszystko idzie zgodnie z planem, Tiber. Nasi piraci na Mandalore donoszą, że Mandal Hypernautics chce zawieszenia broni w zamian za nowe okręty.
Znakomicie. Przekaż piratom, żeby zawarli umowę. Niech zaprzestaną ataków w zamian za nowe jednostki. Oczywiście po rozsądnych cenach.
Zajmę się tym. Poza tym kapitan piratów przysłał jeden z okrętów.
Jestem na twoje rozkazy.
Ciekawe, dlaczego nie zatrzymał go dla siebie.
To chyba jasne, Uraj. Ze strachu. Kapitan musi wiedzieć, z kim ma do czynienia i co mogłoby mu grozić, gdyby coś mi ukradł.
<laughs> Hmm. To jest też nawet ciekawa jednostka. To jest taka korweta raczej piratów.
Myślę, że udało mi się odnaleźć potencjalne źródło osób posługujących się ciemną stroną mocy. Jest jednak drobny problem.
A mianowicie?
Na planecie Dathomira znajduje się wielu potężnych adeptów mocy, ale imperator odnalazł to miejsce przed nami i zablokował planetę.
Rozumiem. Nie ma sensu zaczynać wojny z Imperium. Zakradnijmy się na planetę i zabierzmy to, co potrzebujemy.
Czujniki rozmieszczone na planecie są bardzo dobre. Wylądowanie w tajemnicy może być bardzo trudne. Musimy w jakiś sposób wyłączyć te czujniki.
Wyślij kilku sabotażystów. Jeśli zniszczą czujniki, będziemy mogli wylądować na planecie. Dziennik misji został zaktualizowany.
No, trochę to trzeba korupcji narobić.
Z łatwością.
Więc na razie zrobię to, co muszę, żeby sobie powiększyć kredyty.
Udało mi się przekabacić na naszą stronę górników z Kessel. Jeśli wasi wrogowie spróbują obciąć zarobki górników, ci z pewnością wywołają zamieszki.
<laughs> Takie właśnie sytuacje mi się podobają. Niszczymy wszystkie frakcje nie od zewnątrz, tylko od wewnątrz. Jeszcze tutaj zobaczę, czy mogę coś... No właśnie. Muszę zastraszanie, a niestety nie widzę tutaj nigdzie możliwości zastraszania.
Jestem na twoje rozkazy.
Przy okazji możemy ciachnąć nowy budynek, tylko kasy mi brak. Na przykład taki i taki. Tylko że tutaj robimy te droidikasy. A czy je robić? Jeszcze się zastanowię. Na razie chcę wszędzie rozszerzyć korupcję.
Szybko ruszam naprzód.
Rekrutacja w toku.
W ten sposób już widzicie, nieco więcej zarabiam. Aczkolwiek niewiele więcej.
Jestem na twoje rozkazy.
Szefowie gildii kupieckiej siedzą teraz w kieszeni konsorcjum. Niech żyje Tyber Zann.
Z łatwością.
No, już tysiąc sześćset, coraz więcej. To tylko po prostu jak się więcej planet pojawia, to od razu mamy lepszą korupcję. Mm. Tutaj nic nie zrobię. A tutaj? Właśnie, potrzebuję ten krążownik.
Jestem na twoje rozkazy.
Trochę drogi.
Budowa jednostki w toku.
No, ale przynajmniej mam korupcję z Kamino.
Oczekujemy.
Szybko ruszam naprzód.
Można by Felucję podbić. Nie wydaje się aż taka trudna. No ale nie mam funduszy na to, żeby to zrealizować.
Z łatwością.
No właśnie, Dathomira. Mówiłem, że Dathomira jest strasznie przejebaną misją. I nie mniej inaczej. Dokonaj sabotażu na orbitalnej stacji czujników dalekiego zasięgu znajdującej się na planecie Dathomira. Ale to chwila, to najpierw muszę sabotaż tam sięgnąć. Um, wymuszenia. Czarny rynek.
Powstał czarny rynek, który dostarcza nam wielu cennych informacji. Plany Tibera postępują naprzód.
Okej.
Korumpując oddziały milicji na tej planecie, konsorcjum zdobędzie dostęp do potężnych sił militarnych, które będzie mogło wykorzystać w czekających je bitwach.
Okay.
Niech żyje Tyber Zann.
Uwielbiam takie sytuacje. Korupcja wszędzie. No już prawie dwa tysiące zarabiamy. Jak skorumpuję jeszcze Moonlist i Dathomirę, to już będzie super ekonomia.
Rekrutacja w toku.
Ostatnie dwie planety dostępne z korupcji. Niestety hot nie mogę, bo nie mam zastraszania nigdzie.
Jestem na twoje rozkazy. Szybko ruszam naprzód.
No i proszę, otchłań ma trzeci poziom stacji i nikt nie jest chętny.
Udało się nam przekonać władze miasta do przychylności konsorcjum. Teraz nasze interesy w tym sektorze galaktyki będą szły lepiej.
No już prawie dwa tysiące. I tutaj co? Nie mam tego pojazdu. Ale mam za to droidikasy. Albo mogę przekupstwo dać. Przekupstwo.
Zbliża się flota nieprzyjaciela.
O! Gdzie? Serio? W takim momencie? No dobra. Mamy pierwszy poziom stacji kosmicznej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No a tak wygląda właśnie stacja kosmiczna konsorcjum. Moim zdaniem fajniej wygląda niż rebeliancka.
Zwiększyć siłę ataku.
Nasze czujniki wykryły zbliżającą się do nas flotę nieprzyjaciela. Musimy zlikwidować wszystkie jednostki wroga w naszym systemie.
Jak widzicie, tutaj jest taka u góry mgła, to znaczy, że korupcja jest na tej planecie. Jak się tak bardziej przyjrzycie tu. Co oznacza też, że będę zarabiał za każdą zniszczoną jednostkę.
Strzelać!
Cieszy mnie taka sytuacja. Mamy coraz więcej bombowców.
Jednostka wroga w polu widzenia.
Same tartany jak na razie i myśliwce. O, tu lecą krążowniki, dobra.
Atakuje wroga.
Otwieram łączność radiową.
Zgłasza się Skipray.
Zobaczymy, jak oni to zrobią. Okej, dobra.
Strzelać!
Inaczej, inaczej, inaczej.
Atakuje wroga. Pomoc w drodze.
Naprzód.
Chodzi o to, gdzie te bombowce polecą. O, działo sobie robią. Oj. O, sorry, ale coś mi wywaliło grę. Mm, jeszcze raz zaczniemy to. I będę musiał się streszczać. Zauważyłem, że mało miejsca zostało.
Nieprzyjaciel nas wykrył. Przygotować się do obrony pozycji i odparcia ataku.
No. Gdzie wy to chcecie lecieć?
Przed nami siły wroga!
O, dobra.
Zgłasza się krążownik klasy Tartan. Czekam na rozkazy. Włączam systemy uzbrojenia.
Atakuje wroga. Zgłasza się Interceptor cztery.
Świetnie, że wysyłacie takie słabe jednostki od razu.
Zgłasza się Skipray.
Strzelać! Oficerowie i załoga w gotowości.
Zgłaszam gotowość. Wróg na celowniku.
Zgłaszam się. Uzbrojenie w gotowości.
Atakuje wroga. Zgłasza się fregata.
A najbardziej to mnie rozbraja, że już nie macie floty.
Tutaj kanonierka Skipray. Rozpoczynam podejście do ataku.
Działa w gotowości. Potwierdzam otrzymanie rozkazu.
Co najwyżej jednego tartana stracę.
Jesteśmy w zasięgu ataku. Gotowi do akcji, dowódco.
Tu mi widzę dziarają. No, straciłem niestety.
Tu krążownik. Uzbrojenie w gotowości.
Jesteśmy na miejscu. Wypuścić droidy. Nieprzyjaciel w polu widzenia. Fregata czeka na rozkazy.
Trochę się za bardzo wychyliłem.
Atakują mnie myśliwce!
Zrozumiano rozkazy. Pełna moc dział.
Pomóż mi! Jestem atakowany!
Bo teraz działa mnie
Potwierdzamy rozkazy.
Zostałem trafiony!
atakują.
Mają nas na celowniku!
Skupić ostrzał.
Jesteśmy gotowi. Systemy celownicze działają.
No i dobra.
Zaczynamy ostrzeliwać nieprzyjaciela.
Otwieram łączność radiową.
A kolejny.
Stacja gwiezdna została uszkodzona.
Otwieram ogień.
Serio. To w sumie, w sumie stracę dwa tartany.
Atakujemy ich pozycję.
Uzbrojeni i gotowi.
Rozstawić droidy! Wypuścić droidy.
No i może być.
Zbliżam się do nieprzyjaciela.
Broń uzbrojona.
Serio? Nie pozwolę wam na to.
Otwieram ogień. Czekam na rozkazy.
Wycofywanie się zostało przerwane.
Eee.
Strzelać bez rozkazu.
Gdzie macie jeszcze te myśliwce? A tam jest.
Czekamy na sygnał do ataku.
Fajnie wyglądają te bazdroidy. No, wiem, że jesteś tam, no bezsensowne to takie. Oj, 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 oj. No właśnie.
Wycofują się!
Ciekawe jak? Myśliwcem?
Zwyciężyliśmy.
Dwa tartany. Co możemy? Przekupstwo.
Nasze wysiłki na Dathomirze odniosły oczekiwany skutek. Dopóki planeta pozostaje skorumpowana, nasze oddziały nie będą musiały walczyć przeciwko jednostkom na Rankorach.
Dobra, to sobie na razie zakończymy. Jak widzicie, taka połowa galaktyki jest skompu-, skorumpowana, ale nie podbita przeze mnie. Ja tylko posiadam sześć planet. Także wydaje mi się, że poszło mi o wiele lepiej niż podczas pierwszej sesji mojej failowej. Także to by było na razie na tyle. Do usłyszenia, na razie.